Słuchajcie, jesteśmy z powrotem na live'ie, dlatego że po...
A tak w ogóle to o co chodzi?
Pan odejdzie, dobrze?
Proszę pana, ja mam prawo nagrywać interwencję. Nie, niczemu nie przeszkadza. Proszę pana,
Proszę nie robić zgromadzenia naokoło mojej osoby. To jest
Przepraszam, a jaki jest problem? Czy te osoby zakłócają? Przepraszam. Ja jestem posłanką.
Panią, proszę odejść, bo pani przeszkadza w interwencji, dobrze?
Nie, przepraszam, nie ma pan prawa mnie przepytać. Jestem posłanką, mam halo.
Pani przeszkadza w
Jestem posłanką.
Aga!
Jestem posłanką, mają państwo mi prawo. Mają państwo prawo mi powiedzieć, co tu się dzieje. Jaki jest problem? Dlaczego te osoby zostały zatrzymane?
Proszę ode mnie odejść. Proszę ode mnie odejść. Ja nie mam.
Przepraszam, kto tutaj odpowiada za cokolwiek?
Oni czekali na mnie, to jest moja koleżanka. Oni stali, my idziemy do domu, ja poszłam zrobić zdjęcie, a panowie obok nich stanęli. Za co?
Dlaczego akurat ta osoba została zatrzymana?
Podejmowane są czynności legitymowania wobec wszystkich
Ale dlaczego akurat wobec tej osoby?
Ale oni nic nie robili.
osób. Wobec wszystkich osób.
Ale oni czekali na mnie, ja zrobiłam zdjęcie i idziemy do domu.
Będą państwo teraz legitymować wszystkich?
Co wy robicie?
Ale jest za późno.
Okej, wygląda na to, że policja legitymuje wszystkich.
Zastali w
Wszystkich legitymujemy.
W tej chwili sytuacja wygląda w ten sposób, że zamknięte są wszystkie wyjścia już. Mówiłam na poprzednim live'ie, mówiłyśmy z Marceliną Zawiszą, że można opuścić plac przez ten przesmyk na ulicy Sienkiewicza. Teraz to już nie jest możliwe. Nie da się również przejść koło hotelu Gromada. Jak widzicie, policja w tej chwili zatrzymuje poszczególne osoby i legitymuje je. Jak policjant powiedział mi przed chwilą, że będą legitymować wszystkie osoby, które są na placu w tej chwili. Wiem też, że policja gdzieś tutaj użyła przemocy wobec marszałka Czarzastego, który też tu jest. No więc robi się grubo, no tak jak się można było tego oczekiwać.
W tej chwili nie ma sposobu, żeby opuścić plac. Nie ma takiej możliwości. Oczywiście osoby z immunitetem zostaną wypuszczone, jeśli będą chciały wyjść, ale to na tyle. Warecką, zaraz sprawdzę, czy Warecką można przejść, ale jeżeli jest prawdą, a nie mam powodu, żeby mu nie wierzyć, to co mówił policjant, że będą teraz legitymować wszystkich, którzy są na placu, to jest bardzo możliwe, że będą osoby tutaj, które są tutaj zamknięte na placu, będą tu siedzieć północy i będą wypuszczane tylko te, które zostaną wylegitymowane. Idę teraz do ulicy Wareckiej, żeby sprawdzić, czy da się wyjść Warecką. Tak, wygląda na to, że Warecką da się przejść.
Naszą bronią!
To jest ulica Warecka i ulicą Warecką zaczynają wychodzić ludzie.
Przeproś matkę! Zdejmij mundur! Przeproś matkę! Zdejmij mundur! Przeproś matkę! Zdejmij mundur! Przeproś matkę! Przeproś matkę! Zdejmij mundur! Przeproś matkę! Zdejmij mundur! Przeproś matkę! Zdejmij mundur! Przeproś matkę! Zdejmij mundur! Przeproś matkę! Nas jest więcej niż ich, pamiętajcie o tym! Oni się boją! Krok do przodu! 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 Krok do przodu!
Bo się koleżanka przestraszyła i do tyłu poszła, tak? Się nie wstydzi.
Dawno w pierdolu nie było chyba, nie?
Nie?
Wypuśćcie ich! Wypuśćcie ich!
Bo nie wiedziałam, teraz podaję, to jak mi pan da powiedzieć do końca, to powiem. Słuchajcie, mamy informację, że
Ktoś pyta, gdzie była policja, gdy naziści podpalali mieszkanie. No, dobre pytanie. Tam interweniuje na tamtym miejscu Marta Lempart, jest bardzo duży tłum. Ja jestem sama, w związku z czym nie jestem w stanie tam skutecznie interweniować, ale ponieważ słyszę, że dzieje się też coś na ulicy Wareckiej, to idę teraz w tamtym kierunku. Szukamy. Tutaj znowu jest blokada. Jest grupa ludzi zatrzymanych. Tam się koncentruje cała uwaga, jest tam bardzo dużo mediów na samym Placu Powstańców, a tu jak widać też coś się dzieje. Jest jakaś blokada tutaj na Wareckiej dalej. Po prostu policja wpuściła ludzi kawałek dalej, ale są nadal zatrzymani.
Po to, nie wszystkich nie zwolnią. Po to, nie wszystkich
Tutaj jest kolejny kordon policji, a tam następne siły.
Kolega tam!
Tutaj wygląda na to, że na razie jest spokojnie.
Ale policja nie wypuszcza ludzi. No nie wypuszcza ludzi z terenu Placu Powstańców Warszawy. Zupełnie, zupełnie absurdalne działanie. Nie wiadomo, czemu ma służyć. W przeciwieństwie do Marszu Niepodległości to nie są osoby, które pójdą demolować miasto. I chyba to powinno być już dla władz jasne. Oczywiście one niosą dużo większe zagrożenie, bo niosą po prostu zmianę i niosą taki pomysł, że tę władzę można obalić i że ludzie się z tą władzą nie zgadzają, ale to nie jest coś, co się da załatwić blokadą kilku ulic, więc naprawdę serio można by już tych demonstrujących puścić i pozwolić im pójść do domu w spokoju, zamiast organizować pokazowe zatrzymania na środku tłumu. Zresztą nie wiem, czy wam coś to przypomina, bo mi to przypomina bardzo zatrzymania na Krakowskim Przedmieściu, kiedy właśnie działo się dokładnie to samo. Cała ta demonstracja została de facto sprowokowana przez policję wtedy. I teraz też policja wchodzi w konflikt. Zupełnie nie wiadomo dlaczego. Policja wraca do tamtego miejsca, gdzie policja zatrzymywała osoby.
Puśćcie go! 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 Puśćcie go!
Ale oni nie potrafią czytać!
Puśćcie ją! Puśćcie ją! Puśćcie ją! Cofnąć się! Niech się pan cofnie.
Uwaga, jestem posłanką. Dobrze. Proszę mnie puścić. Proszę mnie puścić. Proszę mnie puścić, jestem posłanką. Proszę mnie puścić, jestem posłanką. Jestem posłanką, proszę mnie puścić.
Kółko!
Jestem posłanką. Proszę o informację.
Pani jest posłanką?
Jestem posłanką. Proszę o informację.
Ostrożnie. Przejdzie pani sobie tam, żeby nie przeszkadzać nam i pani się nie przeszkadza.
Proszę o informację. Czy ta osoba jest zatrzymana?
Proszę się odsunąć.
Nie wiedzieli, za co mnie zatrzymują, pytają, czy leciałeś
Policja, proszę
Jak masz na
za mną.
wykonywać polecenia.
imię? Jak się nazywasz?
Proszę się odsunąć.
Małgorzata Rawa.
Proszę się odsunąć.
Jak Proszę mnie puścić, nie popychać mnie.
To proszę wykonywać polecenia.
Małgorzata jak? Jak na nazwisko?
Proszę panią, będziemy używać środków przymusu bezpośredniego, jeżeli pani nie będzie wykonywać poleceń, tak?
Proszę pana. Proszę mnie nie przepychać. Mam prawo się dowiedzieć od tej osoby, jak ma na nazwisko. I proszę nam powiedzieć, na jakiej podstawie jest zatrzymana.
Proszę panią, nie podejmujemy wobec pani interwencji, tylko wobec tamtej kobiety.
Dlatego proszę o informację. Jestem posłanką, występuję w imieniu...
Nie jesteśmy do tego upoważnieni, żeby pani takie informacje przekazywać.
Doskonale. A czy przekazali państwo tę informację osobie zatrzymanej?
Proszę nie utrudniać wykonywania czynności służbowych, tak?
Ale proszę powiedzieć, dlaczego zatrzymują państwo tę osobę.
Powie pani, że to jest niezgodne z prawem utrudnianie czynności służbowych.
Ja nie utrudniam panu czynności, ja proszę o informację, na jakiej podstawie ta osoba jest zatrzymana. Jaka jest podstawa prawna?
Proszę panią, pani nie jest upoważniona do otrzymywania takich informacji.
Jestem upoważniona, <laughs> tak się składa, że mam dostęp do informacji tajnych i niejawnych i akurat mam prawo dowiedzieć się, na jakiej podstawie zatrzymana jest ta osoba. I czy mają państwo zamiar ją wypuścić, czy mają państwo zamiar ją przewieźć na komisariat? Jaki jest plan?
Na jakiej podstawie pani niby ma uprawnienia do otrzymywania takich danych?
Czy jakby ta osoba prosi o informację i prosi mnie o pomoc, żebym dowiedziała się, z jakiego powodu jest zatrzymana.
Proszę panią, w świetle prawa, jeżeli zostanie zatrzymana, przysługuje jej prawo do wykonania telefonu, tak? Więc jeżeli będzie chciała do pani zadzwonić, to na pewno to zrobi.
Doskonale, ale również z pewnością, tylko doskonale wiemy również niestety na podstawie wielokrotnych doświadczeń, że osoby zatrzymane są wożone od komendy do komendy, utrudniany jest im dostęp do telefonu i do adwokata, więc byłoby dużo łatwiej dla osoby zatrzymanej, bo to jest kwestia jej praw człowieka, żeby już teraz było wiadomo, dokąd jest przewożona, jeśli będzie przewożona.
Proszę panią, przykro mi, nie udzielę pani takich informacji, nie jestem do tego upoważniony. Zapewniam panią, że prawa człowieka nie są łamane.
Prawa człowieka są wielokrotnie łamane na komisariatach i o tym wielokrotnie informował Rzecznik Praw Obywatelskich. Więc proszę nie wciskać mi tu kitu i nie wdawać się ze mną w dyskusję o prawach człowieka, bo wiemy doskonale, jak to wygląda.
Proszę panią, proszę tylko nie utrudniać czynności, tak? Dziękuję.
Serio, jest tutaj w tej chwili więcej policji niż demonstrujących, naprawdę. To jest jakiś dramat. Najwyraźniej panu przeszkadza, że osoba, która została zatrzymana w tym kordonie, przeklina, a nie są w stanie podać podstawy.
Pierwszego kodeksu wykroczeń.
Przepraszam panią.
Tak, słucham.
Pani przejdzie za działania policji, dobrze?
A jakie państwo, panowie, państwo próbujecie podjąć działania?
W tej chwili stoimy w kordonie, także proszę się przesunąć.
Wspaniale.
Dobrze?
Stoją w kordonie. A propos legitymowania policji, właśnie Wiesław Szczepański, poseł Lewicy, w tym tygodniu przedstawił na Komisji Polityki Administracji i Spraw Wewnętrznych przedstawił ustawę, zgodnie z którą policja musiałaby nosić imienniki w każdej sytuacji. Niestety ta ustawa oczywiście przepadła, bo zdaniem naszych władz najgorsze, co można zrobić, to pokazać imiennik policjanta, mimo że to powinno być prawem. No teraz w tej chwili, jeżeli policja jest w szyku zwartym, to nie musi pokazywać imienników, nie musi pokazywać żadnych informacji na mundurach, które mogą ją identyfikować. Ta dziewczyna nadal jest tutaj przytrzymywana. Dzień dobry. Filmujemy się nawzajem. Dobrze. No pytanie, czy będą dzisiaj osoby aresztowane i czy będą wywożone gdzieś na komisariaty. To najgłupsza z możliwych taktyk. <laughs> Nie wiem, czy słyszycie, ale ludzie śpiewają: boją się kobiet, boją się pedałów. O, zdaje się, że będzie paragraf za przeklinanie.
Panią, poprosiłbym panią, że jeżeli już pani podchodzi na taką odległość do policjanta, to chociaż rączkę z kieszeni wyciągnąć, bo ja nie wiem, co pani tam ma.
No. Proszę bardzo. Legitymację poselską mam.
Ale ja, wie pani, nie dokonywałem kontroli osobistej.
Ale ja panu ją z największą przyjemnością pokażę. Z największą przyjemnością.
Dobrze. Dzień dobry, czy ja mogę rozmawiać z dowódcą? Bardzo proszę. Kto jest dowódcą tutaj?
Nie wiem, gdzie jest teraz dowódca, proszę pani.
Ale ma pan na pewno sposób, żeby się z tym skomunikować albo skomunikować z osobą, która ma kontakt z dowódcą.
Proszę panią, tutaj jest tyle oddziałów, że ja teraz nie jestem w stanie powiedzieć. Naprawdę.
Ale ktoś tu podejmuje jakieś decyzje chyba.
Tak, ale ja nie wiem, gdzie jest ta osoba.
Podejmuję, ale są od tego dowódcy. Szanowna pani poseł, jeszcze raz pani ma sekundę.
No właśnie, gdzie jest dowódca? Chciałabym porozmawiać z dowódcą.
Magdalena Biejat.
Tak.
Ciężko mi jest stwierdzić, w którym miejscu jest, bo tylko mamy z nim łączność na obecną chwilę radiową.
Wspaniale, to gdyby pan mógł się dowiedzieć, gdzie jest, a ja podejdę.
A moja taka prośba, dobrze, pani poseł, może pani opuścić miejsce działania policji?
Nie mogę.
Nie może pani.
Nie, nie mogę. Wykonuję swój mandat właśnie w tej chwili.
Ale ja panią rozumiem, pani poseł, to z tego względu, jak tutaj zacznie się coś dziać, to będzie dla pani bezpieczeństwa, naprawdę.
No, więc proszę mnie zrozumieć. Proszę mnie zrozumieć i w związku z tym pozwolić mi na skontaktowanie się z dowódcą.
Ale ciężko mi jest powiedzieć, w którym miejscu teraz jest dowódca.
Ale jestem przekonana, że gdybyście państwo chcieli, to byście byli w stanie go zlokalizować, bo jest to wasz dowódca do diabła.
Stoi. Widzi pani?
Nie, nie widzę.
Nie widzi pani?
Nie wiem, kto jest dowódcą, więc nie jestem w stanie tego ocenić.
Już, sekundę, dobra. Ale to chodzi pani o dowódcę pododdziału operacji, pani poseł. No nie.
Najwyższego rangą osobę tutaj na miejscu, która podejmuje decyzję.
Prawdopodobnie jest gdzieś tutaj komendant, ale osobiście go nie znam, więc no ciężko mi jest powiedzieć.
No a czy może mnie pan skontaktować z kimś z Komendy Warszawskiej w takim razie?
Ja jestem z komendy łódzkiej.
Ja się domyślam, bo wiem, że państwo są z różnych.
Nie ma łączności z Warszawą. No niestety. No nie ma łączności z Warszawą. My jesteśmy z Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi.
Znaczy, przepraszam, czy wy słyszeliście, co tu się dzieje? Poszczególne oddziały policji nie mają kontaktu z Komendą Warszawską Policji, z Komendą Stołeczną. To jest po prostu jakiś absurd. To się po prostu w pale nie mieści. I teraz nie ma sposobu, żeby się dowiedzieć, kto tutaj dowodzi i dlaczego ci ludzie są przetrzymywani i dlaczego się ich nie wypuszcza stąd po prostu. Tak to właśnie wygląda. Nie wiadomo.
Ale robi to na mnie wrażenie ta otwartość i bezpośredniość. No niestety, sorry. Nie, robimy co nam każą, ale w sumie nie wiem, kto nam każe. Polska z kartonu. Przepraszam.
Przepraszam, a pani gdzie?
Ja do demonstrujących.
Dobrze, wszystko się zgadza, proszę panią. Halo, halo, jeszcze pani poseł poczeka.
Dziękuję. Tak, o! O, wspaniale.
Wszystko się zgadza. Ja to...
Udało się ustalić, kto dowodzi?
Nie, spokojnie, tu jest dowódców kilku. Ja tylko chcę pani powiedzieć odnośnie zasad przemieszczania się.
Wspaniale, ale macie jakąś hierarchię chyba. No.
Przez kordon, jeżeli pani wyjdzie, już pani nie wejdzie, bo już nie będziemy puszczać, dobrze? Wie pani, o co chodzi, rozumie pani. Może się pani tu poruszać, nie ma problemu żadnego.
Dobra, a wspaniale, to póki tu jestem, kto, bo jest kilku dowódców, ale kto podejmuje decyzję o tym, żeby zablokować te wszystkie ulice, żeby legitymować każdą osobę, która tu jest? Jaki jest sztab na górze?
Jest sztab na górze. Tak.
Doskonale. Czy mogę prosić o telefon do sztabu operacyjnego?
Sztab operacji, przykro mi, no. Nie w tej chwili, no bardzo panią proszę.
No ale kto dostaje bezpośrednie instrukcje ze sztabu operacyjnego w takim razie?
Może się pani zwrócić. Poszczególni dowódcy, ale jest to naprawdę dużo takich, że tak powiem, poszczególnych odcinków i tak dalej, etapów.
Mhm.
Jest bardzo mi teraz ciężko powiedzieć, tak, do kogo co trafia, bo to są działania skoordynowane. No i to wszystko. Więcej nie mogę pani powiedzieć.
No więc widzicie. Dobra, przepraszam, ja wychodzę, przepraszam. Pan...
Ja się pani tutaj...
Tak, dziękuję, do widzenia. Do widzenia, do zobaczenia prawdopodobnie. Nic, zaraz skończę tego live'a i spróbuję się zorientować, czy tym razem komendant stołeczny policji odbierze telefon. Ale nie wiem, czy chcecie się zakładać. Ja bym się nie zakładała. Prawdopodobnie telefonu nie odbierze, gdyż jest to człowiek, który swoją pracę wykonuje w ten sposób, że nie odbiera telefonów wtedy, kiedy naprawdę powinien je odebrać. Więc tak to właśnie wygląda. Tak to właśnie wygląda. Teraz grupa znowu idzie w kierunku Wareckiej.
Nie no, ale kurwa, no to jest gazetowy papier, to jak może być tak?
Ta dziewczyna została wypuszczona. Nie wiem tego niestety. Nie wiem tego niestety, bo próbuję się dowiedzieć, co z resztą. W momencie, kiedy odchodziłam od niej, wyglądało na to, że jednak ją puszczą, ale na 100% wam nie powiem.
Gdzie są mężczyźni? Jest tu bardzo dużo mężczyzn. Jest tu bardzo dużo mężczyzn. Wśród posłów też byli tutaj mężczyźni. Tak jak mówiłam, trochę straciliśmy się z oczu. I tak jak już mówiłam wcześniej, słyszałam, że policja szarpała się z marszałkiem Czarzastym. Więc no, brawo, brawo. Dobra, tak jak powiedziałam, kończę tego live'a. Będę się orientowała, czy da się z kimś porozmawiać i dotrzeć do kogoś, kto tutaj dowodzi, choć znając doświadczenie raczej nie będzie to możliwe. Także tak, te osoby, które są na miejscu, mam nadzieję, że wszystkie mają zapisany numer telefonu, telefon antyrepresyjny. Pamiętajcie, żeby nie przyznawać, nie przyjmować mandatów, w ogóle nie rozmawiać z policją i niczego nie podpisywać, dopóki nie umożliwią wam kontaktu z adwokatem. I tyle. Trzymajcie się zdrowo. Mam nadzieję, że się uda.